Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam gospodarza, obiektu panią dyrektor Władysławą, gdzieś się schowała, tak?
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, naturalne wspomaganie zwalczania komarów i meszek w mieście. Projekt oszacowany na 462 tysiące. Projekt obejmuje montaż 43 wież ze skrzynkami lęgowymi dla jerzyków. Lokalizacja byłyby to miejskie tereny edukacji, kultury, sportu i rekreacji, tereny zielone.
Sądzę, że na sali są również wnioskodawcy poszczególnych projektów, że mogą swoje projekty w jakiś sposób reklamować, zachęcać do głosowania na te projekty, lobować. No wszystkie możliwości są dozwolone. Jesteśmy do Państwa dyspozycji i rozumiem, że również są wnioskodawcy do Państwa dyspozycji, jeśli chcą zaprezentować jeszcze swoje projekty, uszczegółowić je. Bardzo proszę, kto z Państwa? Pan Maj, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Pawel Maj i jestem pomysłodawcą projektu ogólnomiejskiego pod tytułem Naturalne wspomaganie zwalczania meszek i komarów w mieście. Jerzyki są to ptaki, które właśnie łapią komary i meszki. Jedna para jerzyków w ciągu doby potrafi takich komarów i meszek zjeść ponad 10 tysięcy, także są to ogromne ilości. Ptaki te pierwotnie wśród skał się gnieździły. Potem towarzyszyły nam, czyli zaczęły gnieździć się na wieżach kościołów, potem oczywiście w miastach, na wysokich blokach czy kamienicach. One są bardzo podobne do jaskółek, są to małe ptaki, utożsamiane często z jaskółkami i mylone. W ostatnich latach niestety ich liczba spadła drastycznie, a wiąże się to z termoizolacją budynków. Termomodernizacja budynków pozbawiła je całkowicie miejsc lęgowych, gdyż one właśnie gnieździły się w jakichś załomach budynków, w małych niszach, blokach. Dlatego od wielu lat na zachodzie Europy stosuje się budki lęgowe dla jerzyków. Są to budki konwencjonalne, wieszane wysoko na budynkach oraz tak zwane jerzykowniki, które Państwu zaprezentuję, jak to wygląda. Są to konstrukcje przypominające wieże, czyli na cokole w wysokim słupie umieszczone są skrzynki lęgowe. Jak widzimy, dopasowane do nowoczesnej architektury. Także w nocy spełniają swoją rolę dosyć ładnie. No w naszym mieście zaproponowałem oczywiście takie jerzykowniki no, mniej finansochłonne, tańsze w wykonaniu, czyli przypominające dawne słupowe gołębniki stosowane na wsiach, czyli na takim słupie umieszczono około 20 skrzynek lęgowych, gdzie mieszczą się tutaj jerzyki. I zaproponowałem To w 43 punktach miasta, 43 takie rozwiązania, co daje prawie 1000 par lęgowych.
A w tamtym poprzednim ile się tych gniazd mieści?
Tutaj to różnorodnie, nawet do 100.
To się może bardziej opłaca, te ładniejsze.
No można też jeden zastosować, czy dwa na przykład. No to takie rozwiązanie w Marinie czy w bulwarze, jak tutaj, to by było bardzo ładne, tylko że to kosztuje chyba ponad 100 tysięcy taki jeden.
Chyba trzy jerzyki jest.
Nie, tutaj się gnieździ kilkadziesiąt par, kilkaset.
Na trzy.
No to tak wygląda u góry. W ten sposób tu są umieszczone te skrzynki, gdzie właśnie one się gnieszczą. No należy wspomnieć, że w naszym mieście są już przykłady pozytywne zastosowania nie jeżykowników, ale budek. Tu mamy na przykład budki na Mosirze wywieszone, jest tam 6 budek, no mogłoby być znacznie więcej i są wszystkie przez jerzyki zamieszkałe, także jest to bardzo pozytywny przykład. No polecam szczególnie właśnie to rozwiązanie, gdyż tutaj jest projekt też ogólnomiejski odkomarzania chemicznego. No, jak widzimy, on kosztuje 405 tysięcy. Jest tylko na jeden rok, na całe miasto, a tutaj za 460 tysięcy mamy na wiele lat kilkaset par. I bardziej jeszcze, że właśnie odkomarzanie chemiczne no, wiąże się z nimi pewne zagrożenia, to znaczy zatrucie pszczół, gdyż trudno stosować je po oblotach pszczół, te środki, więc dużo pszczół ginie. No, głównym takim niedomaganiem tego chemicznego niszczenia tych komarów jest to, że no, nie można stosować je, jak rozumiem, na terenach nie należących do miasta, czyli w spółdzielniach czy na podwórkach prywatnych.
Czy park chociażby, o którym
Czy park chociażby. No a jerzyki no, w ciągu dnia pokonują kilkaset kilometrów, oczywiście w jakiejś przestrzeni, ale no, wykrążyły w terenach miejskich. Także dla nich nie istnieje własność prywatna i wszędzie by, myślę, te komary i meszki zostały niszczone. Także no, zachęcam także Państwa, że czy projekt ten wygra, czy nie uzyska Państwa akceptacji, żeby zachęcać właśnie władze miasta, żeby
Miasto prowadziło, przepraszam, że wejdę w słowo, taki projekt Zapraszamy ptaki do Puław, między innymi jerzyki, stąd te budki lęgowe, o których Pan wspominał.
Aha. No to ja się kłaniam i proszę właśnie, żeby było w szerokiej skali, gdyż no, na samym Mosirze można zawiesić ich wiele, wiele i w każdym obiekcie oświaty, czy nawet na urzędzie miasta, czy zachęcać właśnie władze spółdzielni, zarządców budynków do stosowania tego rozwiązania. Dziękuję Państwu. Czy są jakieś pytania?
No właśnie pomysł mi się podoba, bo wszyscy wiemy, jak bardzo komary nas cięły w tym roku, jak i w poprzednim, i lata wcześniej. I jak się od nich odganialiśmy, no dzieci wychodziły na spacer z babciami, dziadkami i te dziadki, babcie tam starały się chronić te dzieci, prawda? Bardzo. No i problem jest, uważam, ogromny w Puławach faktycznie. Córka taka pokąsana wróciła do domu, że 2 dni nie mogła wyjść z mieszkania. Ja sam unikałem wyjścia w godzinach, gdzie komary grasowały. I pomysł jest naprawdę świetny. No, mało tego, ja powiem więcej. Czytałem wcześniej w czasopismach zagranicznych, że w tej chwili nie tylko kleszcze roznoszą boreliozę, ale już i komary i meszki. W Polsce się o tym wiele nie mówi, natomiast ja temat bardzo dobrze znam, więc jeśli te ptaki w sposób naturalny mogły to w jakiś sposób zlikwidować, to chyba byłoby bardzo dobrze dla wszystkich mieszkańców, nie tylko dorosłych, ale i dzieci. I uważam, że to jest bardzo dobre i fajny pomysł, także świetnie, brawo. Dziękuję.
Ja chciałam jeszcze tutaj dodać, że w Lublinie, w osiedlu na Mołkiewskiej są krzyżyki i tam nie ma komarów. Jerzyki, przepraszam. Naprawdę nie ma komarów i warto, warto poprzeć ten projekt.
No miasto trochę za mało robi, bo komarów mamy za dużo. Jeśli miasto tego nie chce zlikwidować i nie stara się o to, żeby nam pomóc, to myślę, że w sposób naturalny za nieduże pieniądze, gdzie z Unii chyba są przeznaczone, możemy to sami wziąć w swoje ręce i zrobić.
Chyba nie jesteśmy jedynym miastem, które odkomarza. Z całą pewnością jerzyki nie będą sezonowe. Weźmy to pod uwagę, że wtedy jest to ogromna pomoc dla wszystkich mieszkańców miasta, a nie tylko dla uczniów, którzy są w szkole przez 3 lata.
Ogromne.
I z pełnym szacunkiem ja się zgadzam jak najbardziej, czy też, nie wiem, przychodnie też mogą być finansowane z innych środków, ścieżka rowerowa tak samo. Natomiast z jerzykowników skorzystają wszyscy.
Oczywiście. Wszyscy.
To na pewno. Więc czy ten projekt przejdzie, czy nie przejdzie,
Zrzucimy się na niego.
z pewnością jest to warte rozpatrzenia, dlatego że pojedyncze budki to nie jest duży koszt. Te jerzykowniki ogromne, one mają jeszcze taką jedną funkcję, która przywołuje jerzyki i wtedy one się rzeczywiście tam lęgną w ogromnej ilości. Natomiast budki, o których ja rozmawiałam ze znajomymi, budki lęgowe, które są na domach prywatnych zakładane, one są natychmiast przez ptaki wykorzystywane. I po prostu te budki należy wieszać dla naszego zdrowia i dla naszej korzyści.
Zgadzam się, brawo.
Mogę pana zapytać jeszcze?
Tak, tak.
Jeżeli jest tyle plusów, to czy są jakieś minusy, panie Pawle?
No nie ma, no koszt. No, dla wszystkich jest koszt, bo nikt nie chce w przyrodę inwestować tak naprawdę.
Wrogów naturalnych nie ma. Czy ten ptak nie ma wrogów?
Nie, no czasem je łapie jakiś jastrząb, który się zaplącze, ale to są tak i tak.
Nie grozi nam też inwazja jeszcze.
Nie, nie, to samoregulacyjne. To...
Rozumiem, że nie wytrzymują, tak? I muszą się przenosić, bo za mało komarów.
Tak, tak, no jeżeli przychodzi do przegęszczenia populacji, wtedy po prostu się nie rozmnażają, tak.
Mało komarów i rozumiem.
Bardzo krótkie pytanie co do ich apetytu, tej pary jerzyków. 10 czy 20 tysięcy? Ja robię pewne felietony, więc pytam o dokładność, jak to można ten apetyt określić. Średnią arytmetyczną gdzieś około 15.
No średnią to jest 10 tysięcy komarów i meszek.
Dzień.
Na parę.
Ale dziennie?
Tak.
Dziennie?
Dziennie, tak. Chociaż niektórzy twierdzą, że osobnik, niektórzy naukowcy, że tylko para, więc lepiej nazwać bardzo.
No to No my tego chcemy naprawdę bardzo. Bardzo dobro spotka.
Tak, ja rozumiem, że tak. Pierwszy projekt ogólnomiejski został dobrze tutaj Państwu przedstawiony, zareklamowany, lobbying widoczny na sali.
Dziękuję Państwu i zapraszam do głosowania.
Ja myślę, że jest to jedno z ciekawych rozwiązań, jeżeli chodzi o zwalczanie komarów, bo jeszcze tutaj Pani Prezydent powiedziała o jednej rzeczy, bo my mieliśmy presję od ludzi, ale również i oczekiwanie, że nie będziemy wszędzie stosowali środków chemicznych. Także stosowanie środków chemicznych jest dla nas również pewną uciążliwością, bo część mieszkańców miasta nie życzy sobie, żeby jego posesje były objęte na przykład odkomarzaniem chemicznym. I z tego względu, mimo że do nas bywały takie interwencje, my nie podejmowaliśmy tych do tego. I jest również prawdą to, że jeżeli sąsiednie gminy nie będą włączały się w ten proces, to na pewno będziemy mieli określone trudności. Dziękuję panu. Dziękuję bardzo.
Panie Pawle, bardzo ciekawy projekt. Proszę nam troszeczkę przybliżyć, co ma na celu tak naprawdę pański projekt, jaki przyświeca temu cel?
No cel jest taki, żebyśmy tanim dosyć kosztem i wzbogaceniem naszej przestrzeni wokół nas, no zwalczać te komary i meszki, które nas strasznie tutaj atakują i niszczą, jak wiemy, cały sezon.
A czy to nie jest też tak, że jerzyki są pod ochroną i tutaj też chodzi o ptaki, które tak naprawdę, którym grozi wyginięcie, prawda?
To tak właśnie dlatego wspomniałem o bioróżnorodności. To są to ptaki małe właśnie, które kiedyś nam towarzyszyły, no i teraz ich praktycznie nie ma. Obserwujemy rozwój innych właśnie gatunków większych, krukowatych, a małe gatunki, które przez wieki nam towarzyszyły, czyli wróble, zięby, jaskółki, jerzyki, no są w odwrocie. To jest próba powstrzymania tego procesu.
Zawsze jest tak, że w którymś momencie ten projekt się rodzi. To nie jest tak, że się to z niczego nie bierze. Po prostu zawsze coś człowiekowi przyświeca, jakiś konkretny plan lub no powiedzmy dociekanie do czegoś. Jak było w pańskim przypadku w momencie rodzenia czy powstawania tego projektu?
Jako architekt krajobrazu interesuję się przyrodą, interesuję się, jak w projektach tworzę swoich miejsc zabytowania dla jeży, dla różnych drobnych ssaków, także dla ptaków i interesuję się szeroko, także właśnie w zachodniej Europie znalazłem tego typu rozwiązania stosowane zresztą w Polsce w tej chwili, w Warszawie, w Zielonce, w aglomeracji warszawskiej ogólnie.
Z tego, co słyszę, przyświeca panu też cel jeden, obrona, ochrona w zasadzie przyrody. Tak naprawdę bardzo to pana interesuje?
No tak, oczywiście, no chyba ten projekt o tym świadczy.
Co pan sądzi o tym? Widział pan, że wzbudziło to spore zainteresowanie, rozgorzała nawet dosyć duża dyskusja i jak pan to widzi? Cieszy się pan z tego?
No cieszę się, że mieszkańcy miasta dostrzegają tego typu inicjatywy w naszym zielonym mieście i że uważają je chyba za godne pochwały, sądząc po tych wypowiedziach, i dosyć potrzebne.
Czyli można by powiedzieć, że nie wszystko zależy tylko od oprysków, które się stosuje na komary. Można to zrobić, jak to się mówi, metodą naturalną, prawda?
No przez wieki natura radziła sobie bez oprysków i w ten sposób zakłóciliśmy teraz te mechanizmy naturalne, bo zakłócenie tej ilości jerzyków, czyli zmniejszenie, degradacja spowodowała według mnie i wielu ornitologów rozwój insektów na tą niespotykaną dotąd skalę wokół nas.
Czy zastanawiał się pan już nad jakimiś kolejnymi projektami lub ma pan jakieś kolejne inicjatywy?
Na razie ta inicjatywa jest godna rozpropagowania, a myślę jeszcze o pewnych inicjatywach wzbogacających różnorodność w mieście, szczególnie dla moich ukochanych jeży, czyli wprowadzanie roślinności okrywowej, niskiej, w której mogą się one rozmnażać i bytować.
To bardzo piękne, dziękujemy.